Liczący się efekt.
Dla mnie jeszcze była to lekcja politycznej perswazji, bo wcześniej było przemówienie prezydenta Komorowskiego, po którym no, ja tak westchnąłem.
Sekundę.
I później był ten Obama, który nam zrobił święto 4 czerwca. Gdyby nie było tego Obamy, to byśmy mieli mszę, nudne przemówienia i generalnie nic dla ludzi.
Przemówienie prezydenta było dobre, tylko że ono było inaczej wygłoszone.
No...
Pan profesor.
Znaczy, powiedzmy delikatnie, był świetnym tłem dla Obamy.
Sekundę, panie Pawle, teraz pan profesor Czapiński.
Więc moim zdaniem najwspanialszy efekt wizyty na Placu Zamkowym prezydenta Stanów Zjednoczonych, niezależnie od tego, co powiedział, wiąże się z faktem, że kilkadziesiąt ważnych stacji telewizyjnych transmitowało na żywo to przemówienie. Do czego się sprowadza ten efekt? Do tego, że ja teraz oczekuję, że coraz rzadziej na Zachodzie, gdy powiem, że jestem from Poland, będą mnie dopytywali Holland? Holland? Do tej pory tak było, tak? Gdzie ta Polska? Jaka Polska? A rzeczywiście wypromował brand Polska. I to jest ogromna jego zasługa. I oczywiście ja byłem zachwycony, jeśli chodzi o formę tego przemówienia, o sposób, tak?
Prawda?
Znaczy to jest klasa, naprawdę. Jeśli jest prawdą, że on również z tego promptera korzystał, to w sposób,
Nie no, z dwóch czyta, ale
Tak.
przepraszam bardzo, to w sposób absolutnie niezauważalny, w przeciwieństwie
super czyta, fenomenalny, tak.
Niezauważalne, tak jest. Tak jest, tak jest.
do naszego prezydenta, tak? Który miał wzrok zatopiony w prompter.
Ale już nie, Lech Wałęsa mówił też z głowy doskonale po prostu.
Ale krótko.
Krócej na pewno niż Obama.
Więc ja oczywiście niezwykle pozytywnie oceniam te obchody, przedwczorajsze i wczorajsze, bo to właściwie półtora dnia trwało, prawie 2 dni trwało. Troszkę zabrakło mi ekspozycji tych innych koronowanych głów prezydentów i premierów. Ich tam było też sporo, tak? Że to wszystko tak naprawdę się zogniskowało tylko na
No bo jak przyjeżdża, no tak,
Na Obamie, no
tej
prezydent Stanów
taki jest
jednej osobie.
Zjednoczonych jak przyjeżdża, to nawet jego samochód jest bardziej ciekawy niż iluś tam premierów i <laughs> z całym szacunkiem dla nich.
świat, no właśnie. Właśnie. No, z całym szacunkiem. Tam Paweł jeszcze dotknął